Siemao. Dobra, wybieramy, nie? Wybieramy. Trening czy pójście na obóz, nie? Znaleźć wrzotka i go najebać, jego bandytów. Bandyci, na bandytów. Okej, no to idziemy na bandytów. Widzisz przy drodze mężczyznę w dobrym nastroju, na twój widok zagląda radośnie. To idziemy tam, pogadamy sobie z tym chłopem. Jeszcze O, to jest ten, co go uratowaliśmy.
Young man.
To jest ten ziomek.
What are you doing here?
Elo.
Friend, welcome.
Siema, siema, wariacie, elo.
I'm glad you're passing by. At least I won't be celebrating alone.
Uratowaliśmy go. My go znaleźliśmy w tym miejscu i był cały goły. I daliśmy mu kasę i rzeczy.
I'm a father. My first son.
Aha, a może nie? Może to po prostu gościu jakiś najebany, co został ojcem.
Well, congratulations are in order.
To gratuluję.
Oh, Jonty.
Jontek. <laughs> Jontek, co jest?
His name's Jonty.
I wish Jonty the best of health then.
Jonty,
My sentiments exactly.
Joncik.
Best of health.
Jontek. Wytyfy, co to za imię, Jontek?
You have to drink to him with me.
Ufa.
I've got some fine brandy here.
O, dobra, będziemy pić.
Come on, let's drink to his health.
Dobra, idziemy pić? Idziemy ten? Opić synka? Pijemy.
All right.
Pijemy.
May he grow strong and to Jonty's health.
I tu zaraz wyjebiemy się. <laughs> Bo nam dało jakieś gówno. <laughs> O nie! Może tak być. Ta gra jest paskudna, jak chodzi o takie akcje.
Ugh, that was fucking disgusting. What?
Ta! <laughs> No ta. No ja zostałem właśnie wydymany w dupę, nie? Myślałem, że to kumpel nasz, bo tak to bym tego nie wypił. Widzisz przy drodze mężczyznę w dobrym nastroju. Ej, to jest ten sam? Kurwa, ej, to jest ten sam.
Young man, come here.
O ty kurwa, dobra.
What you...
Friend, well, I'm a five.
To jest karma. Ja już teraz wiem. Jestem z zaświatów, wariacie. No, twojego syna.
I don't drink.
Who the fuck do you think I... Here I am. I'll teach you. Kiss your ass goodbye.
No i teraz ta. Patera, kurwa, gościu. Ty chamie. Pa, pa. Nie ma! Nie uciekniesz, kurwa, nigdzie. No, pies jebany. Teraz tak, muszę wziąć to ciało, muszę go ukryć, bo zaraz przyjdą, kurwa, jakieś debile randomowe i powiedzą, że ja go zabiłem, bo że jest normalnym gościem. Nie ma tak. On mnie, kurwa, zabił w innym wszechświecie, to ja go teraz zabijam. I nic nie miał przy sobie, co za chuj. Jebany biedak. No właśnie, jakiś, kurwa, lump. Po drodze spotkał cię mnich. No to zobaczymy. Już nie jestem taki ufny, już, kurwa. A powiedziałem, że możliwe, że mnie zabije, że mógłby mnie zabić. A i co? Nigdzie ten mnich. Też go zajeb. <laughs> Też zajebać mnicha? No nie, no bez przesady chyba. Zawsze jak się respisz, to prosto powinni być. No i gdzie on niby jest? A, tu.
Get over here so I can...
Aha, widzisz. Kolejny, no to ja go zabijam, no. <laughs> Kurwa, jeszcze drugi do tego przylazł. Kurwa, z kim ty masz do czynienia, myślisz? Gościu. Aj, aj, aj. Dostałem w głowę. O kurwa, o kurwa, o kurwa, dobra. Chyba wiedzą, z kim mają do czynienia. Kurwa jebana. O kurwa. Oj chuj. Ale że czterech, kurwa? No nie wiem, no jeszcze walczę. Jeszcze będę walczyć. Dobra. Ten jest jakiś trudny, ten co udawał mnicha tego. Kurwa, on jest trudny, no.
Kurwa. Kurwo jebana, pierdolona. No prawie, prawie. Kurwa, ale że czterech, no mnie to rozjebało, że czterech jest, bo tak to bym... Ale chujnia. <laughs> No i to jest właśnie to, co ci mówiłem, nie? Randomowe gówno się dzieje w tej grze. To jest właśnie to randomowe gówno. Powinniśmy już dawno być tam, robić misję, kurwa, z tymi chłopami w tym obozowisku, a ja, kurwa, dojść tam nie mogę. Dobra, i kolejna misja. <laughs> Znaczy kolejny ten. A zagadam, zobaczę, o co chodzi. Czegoś szuka, no co? Czego szukasz?
What are you looking for?
Oh, I found this parchment close by, and if you ask me, it's a map to, well, something.
Well, how about you show it to me?
Mapa skarbów. Otwieramy tą mapę skarbów.
So,
To niezła mapa, no. Tamta też nie była lepsza. O, i teraz mogę ukraść to w ogóle.
I hate to be the bearer of bad news, but
Oszukam go. Sukces. I wzrost reputacji za to dostałem, nie? Że jest sukces w ogóle za to, że go oszukałem, nie? Teraz pytanie, gdzie to jest? To jest naprawdę ciężko zlokalizować czasem. Po drodze spotkałaś Micha Żebraczego. O, to są te chłopy. Nie, dobra, ruszam dalej. Nie ma chuja, bo ja ten... Kolejnego! Nie ma chuja, uciekam. Nie, nie ma ten. No, zrobiłem w chuja gościa, dostałem ten, reputacji. Mocne, nie? Mocne. No dobra. O. Ty, a może oni są tym obozem w sumie tego chłopa? Bez kitu. Ale dobra, to ja już wiem, że to jest ten cham. Bo byłaby lipa. A teraz podchodzimy do typa i walimy go w ryja.
Get over here so I can fucking cut you up.
Dobra, dostał. Tego głównego trzeba rozjebać, bo jest kurwa najgorszy z nich. Dobra, zabiłem jednego. Kurwa, mać! Kurwa, no zabiłem go, ale ci wyskoczyli z dupy. Dobra. Dobra, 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 jest walka, jest silna walka. Potężna. Dobra, dostał. Chyba go zabiłem, ta, zabiłem kolejnego. O kurwa. No ten starczą, ale tu teraz dwóch starczą jest. A wcześniej był... A jeden był tylko.
You want to try me?
Leciutka lipa. Okrzyk bojowy. Większe obrażenia, mieć prędkość i w ogóle wszystko. Dobra, kolejny, kolejny.
What do you want? Enough! Leave me be!
Poddaję się. No siema, gościu.
For the love of God Almighty, have mercy, friend.
Uuu!
that remains to be seen.
Za pierwszym razem, za pierwszym razem.
Are you part of Canker's band?
I to jest ta banda.
Me? I'm not from any band, I swear to God.
If you're not, then you're useless to me.
Jest, mamy to.
God, surely you wouldn't?
<laughs> Haha, litości.
Have mercy.
Again, do you know where Canker's camp is?
Nie ma. To muszą być od niego, muszą być.
I do. I do know, worthy sir.
Wiedziałem.
You know?
Right by the stream under the cliff.
Ale dostał. Jest, ile was tam jest?
How many of you are there?
Camp? About 5 now, I reckon. I mean, How are you?
Pięciu. Jesteście uzbrojeni?
Sir, I'm not with them.
Oh, come on.
Just a few, and light armor.
Okej, miecze i łuki.
Is Canker?
I saw him there last time, sir.
Przodek tam jest?
That's enough.
Dobra, wypuszczamy go.
Get lost.
Mamy, zrobiliśmy czterech chłopa.
God in heaven. Thank you. You're a dead man!
To chcieliśmy cię wypuścić, a ty co? Jednak bijesz się z nami?
Burn in hell!
Wanker!
No to kurwa, chciałem go wypuścić? Nie chciałem, no ale najebany to najebany, no. <laughs> No ale kurwa, dostali nie powiem po czym. I co, tutaj robię zapis? Tutaj robię zapis. Biorę drugi slot i walę gościowi heada, żeby było szybciej. Nie trafiłem. Dostał. Dostał raz. Więc jednego mamy chyba raczej z głowy. Mamy z głowy, dokładnie. Nikt się w ogóle nie striggerował, jak on krzyczał, że mają tutaj kogoś. Teraz sobie podejdę. Nazwę obozowisko. Mamy jednego mniej. Tutaj powinienem zapisać w takim razie, skoro takie coś się stało. Dostał. Kolejny dostał. Dobra, jednego mamy z głowy. No w teorii mamy łatwiej, tak? Bo rozjebaliśmy chłopów. To jest wrzodek w ogóle już. Okej, to już jest wrzodek. Musimy się go szybko pozbyć, bo ten gościu z tarczą to mnie właśnie dojedzie zaraz.
Yeah.
Ale on tylko on został, chyba. Póki co, z tego co widzę. Jeden gościu to jest nawet z tarczą.
Leave me be.
To nie jest aż taki problem.
Let me go, please.
Aha, boi się. Oddaj mi broń i odejdź, oddaj mi wszystko, co masz i uchodź. A jeszcze nie skończyliśmy. Kurczę, pytanie, czy ja chcę go oszczędzić?
Give me everything you have, and I'll let you...
Dobra,
All right, easy now.
dobra, wszystko zabierzemy, bo właśnie on mówił, że jest 5 i właśnie teraz jednego brakowało mi. A tak to teraz jest git. A ja go idę dobić. No, i nie ma takiego bicia. <laughs> Yo, bandyci, bandyci pokonani. Nie ma tak. Nie na mojej warcie, nie ma. Uciekłeś, co ty? Trzeba było szybciej spierdalać. Ale S, jakim ja jestem teraz terminatorem w tej gierce. Bandyci nie mają z nami szans. Po prostu nie mają z nami szans. Jesteśmy zbyt mocni. Co tam, co tam? To jest ten? To jest chyba on.
What do you want?
Wrzodek nie żyje.
I took care of Canker.
Seriously?
Of course.
Yeah, that's it.
Mhm.
Canker's best, just as filthy. Here you go.
Mogę zatrzymać? Czy ja chcę tą maczugę?
Would you mind if...
Ugh, if you've got the...
Thanks.
<laughs> Hold your horses, lad.
Fine.
O kurde.
Farewell. And wash up a bit so you don't scare anyone, eh?
Okej. A mogę jeszcze pogadać, czy już jesteśmy ten? No już jesteśmy Gucci. Dobra, no to nie gadamy z nim. Dostaję albo w łeb, albo staram się.
He was in the water at least a week, judging by the state of his body.
Czemu ja mam kaca? Ja coś napiłem? Kurwa? Ty, kaca mam. Rausz. Nie, rausz mam. No ty, no robię się najebany, patrzcie, widzicie, co się dzieje?
To Mr. Water, but the river there has a powerful current.
Ja coś zjadłem, zagadałem się, coś zjadłem, kurwa.
The dead man had been floating down the river for at least a without anyone noticing.
I się najebałem. No nie, jak ja mam się teraz bić z moim nauczycielem, jak ja jestem pijany?
Exactly. And that's not all.
<laughs> O nie, napiłem się podczas lekcji, czy tam pracy.
The dead man had a gold chain round his neck. Can you believe it? Someone bumped him off and didn't even rob him.
No pa, kurwa, patrzcie, co się ze mną dzieje. Ja pierdolę.
That is strange.
Was involved.
O kurwa, patrzcie, jak ja jestem najebany, ty. Ja musiałem coś się napić albo sam, albo on sam to wziął do łapy. No nie, no idę spać, kurwa, no. Mogę się przespać? No nie dam. Nie wiem, czy słyszycie, bo ja wiem, że... O, mogę. Nie wiem, czy słyszycie, bo... No, wy macie chyba trochę ciszej, ale ogólnie jak postać jest pijana, to ona pierdzi, kurwa, nie? I właśnie się zjebał. Ja, dobra, i gra zapisana od nowa. Dobrze, tutaj był zapis, bo jakbym ja, kurwa, zaczął, bo mogłoby być tak, żebym szybciej to zrobił, nie gadał z wami, tylko nacisnął ten i zacząłbym być pijany w trakcie walki, nie? <laughs> By mi się dopiero załączyło i bym o tym nie wiedział. Dobra, no to idziemy ten.
Have a nice day, Henry.
Idziemy się z nim bić. Siemano. Wyzywam, chcę poprawić technikę walki.
Will you teach me another
Mam kasę, to zobaczymy, czy
<laughs> I mean,
I understand.
mnie coś nauczy, tak?
and it's
Cios w kolano, technika walki mieczem. Właśnie, walki mieczem.
it occurred it'd be my.
Nauczyć... O, za 200, spoko. Dobra, nauczony.
Well, I'll be. Maybe you've got something in you.
Lewo, góra, lewo.
Keep it up, my friend.
Cios w kolano, spoko, nauczony. Teraz wyzywam go na pojedynek, żeby zrobić misję.
Challenge you to a duel.
Zaczynamy, dobra.
That practice makes perfect.
O! Kolejny trening wykonany.
What now?
Pójdę już.
Thanks, but I've
Okej.
Sure.
Wzrost reputacji. O! Właśnie, mamy tutaj misję, która, kurwa, tak ciężko mi było. Z Pepikiem, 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 lecimy tam, bo teraz zabiłem 10 chłopa, a tam było chyba 4 i miałem z nimi problemy. A teraz ich najebię z łatwością. Lecimy tam. I lecimy do tego questa i kończymy wreszcie ten quest. Obóz. Z małym podróżą obozie ci wędrowiec, zatrudnił mężczyznę na dzieniu. Patrzy na ciebie, ten maluje. Okej. Może będzie chciał zagrać w kości. Obóz przy drodze.
What? If you have anything to offer in return, I have some nice wares to sell here.
Na wymianę to jest... A, to jest dobra, to jest jakiś sprzedawca. Nie no, no jakiś syf totalny. Diabelska kostka. O, kurwa, on ma... To ona jakiś szóstą kostka Lu. Pierwsza z trzech diabelskich kostek. Okej. Kupię te kostki. No są ciekawe. Mam coś mu do sprzedania? Tak, żeby on sobie wziął i... O, fajne są. Mi się podobają. Okej. Stary, biorę od ciebie te rzeczy. I my idziemy do obozu wroga.